Taki piękny, śliczny, czyściutki. Normalnie to, co tygryski lubią najbardziej. Normalnie cud, miód i malina. Aż się chce jechać. Uff, nie działa. Jadę brudasem. Tego mi nikt nie umył. Jest różnica. Masakra. Te drogi są tak upierdolone, że aż szkoda gadać. Wczoraj umyte auto. Drzwi może trochę są jeszcze czyste. A nawet nie ma śladu, żeby umyty. Jeden dzień, 500 km i auto nie do poznania. Zatrolowane na maksa. Szkoda gadać. Pozdrowionka i miłego dzionka. Przyczepności.